Cześć, z tej strony Edek. Witam Was na kanale firmy Aplauz. Jak już pewnie wiecie, jesteśmy oficjalnym polskim dystrybutorem takich marek jak Sennheiser i Neumann. Olbrzymią częścią biznesu tych producentów są oczywiście mikrofony, z którymi mamy do czynienia na co dzień. Dziś natomiast na przykładzie Neumanna postaramy się odpowiedzieć na pytanie, jak kupić dobry mikrofon i nie stracić na tym kasy. Oczywiście bardzo byśmy chcieli, żeby tylko jedna odpowiedź na to pytanie była zawsze i dla każdego taka sama. Kup Sennheisera lub Neumanna i po problemie. Aczkolwiek sprawa nie jest taka prosta, zwłaszcza jeśli szukacie dobrego mikrofonu za nieduże pieniądze. Poszukiwanie odpowiedniego mikrofonu może po pewnym czasie zacząć frustrować. Natraficie na mnóstwo opinii profesjonalistów, recenzji, rekomendacji typu ten jest jedynym słusznym wyborem oraz odwoływanie się do legendarności, co zresztą też robimy i my na tym kanale. Aczkolwiek niestety nie ma jednego słusznego mikrofonu. Wybór odpowiedniego mikrofonu dla głosu, instrumentu, konkretnego zastosowania lub uzyskania określonego brzmienia nie jest prostą sprawą, ponieważ trzeba wziąć pod uwagę bardzo wiele czynników, przez co możecie łatwo przestrzelić, a jakość, na którą liczycie w nagraniach, może być niesłyszalna. Jeśli pamiętacie z naszego cyklu o historii Neumanna, link do pierwszego odcinka w prawym górnym rogu waszego ekranu, ta marka ma swoją wyrobioną reputację od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Kilku innych topowych producentów mikrofonów również może pochwalić się dziesiątkami lat historii, rozwoju technologii i innowacji. Ma to też swoją negatywną stronę. Na rynku funkcjonuje ogromna liczba podróbek, mikrofonów, w opisach których można przeczytać, że brzmią w określony sposób lub wręcz nawiązują kształtem lub nazwą do konkretnych kultowych produktów. Bardzo często mają one bardzo atrakcyjną cenę. Jak zatem nie utopić kasy? Po pierwsze, dobry mikrofon to nie tylko kształt. Design mikrofonów Neumanna jest wręcz ikoniczny. Jest często kopiowany, ale rzadko rozumiany. W dwa tysiące dwudziestym roku Neumann przeprowadził anonimowe badania, w których zaprezentował profesjonalistom z branży audio charakterystyczny kształt mikrofonu. Ponad dziewięćdziesiąt cztery procent respondentów natychmiast rozpoznało kształt, a ponad osiemdziesiąt pięć procent skojarzyło z nim bardzo dobrą lub dobrą jakość. I nic w tym dziwnego, ponieważ był to kształt U sześćdziesiąt siedem, kultowego mikrofonu lampowego Neumanna, który wyznaczył standardy branżowe w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Jego kształt, specjalny kosz, lampa, wszystko to wiąże się z legendarnym brzmieniem. Należy jednak uważać na oferty, które wyglądają elegancko, ale tylko kopiują projekt. To samo tyczy się U czterdzieści siedem. Wiele mikrofonów naśladuje wygląd zewnętrzny, ale ich twórcy nie rozumieją idei i technologii wewnątrz. Każdy projekt mikrofonu Neumanna jest wynikiem połączenia setek detali i ich interakcji. I tak na przykład skosy minimalizują rezonanse kosza i tłumienie częstotliwości. Należy więc uważać. Znajomy kształt nie oznacza związanej z nim jakości. Po drugie, jeśli szukacie mikrofonu lampowego, to pamiętajcie, że mikrofony lampowe nie brzmią świetnie tylko dlatego, że są lampowe. Nowoczesna technologia nagrywania pozwala na uzyskanie niezwykle czystego i precyzyjnego dźwięku.
często wspieranego przez zaawansowaną cyfrową postprodukcję. Mimo to wielu inżynierów i artystów uwielbia charakterystyczne dla starej szkoły brzmienie lamp. Przed pojawieniem się tranzystorów lampy próżniowe odgrywały kluczową rolę w ścieżce sygnału. Ich typowe zniekształcenia harmoniczne są często opisywane jako pewne ciepło, swoisty jedwabisty blask. Wczesne modele Neumanna, takie jak U czterdzieści siedem, U czterdzieści osiem, M czterdzieści dziewięć, U sześćdziesiąt siedem, a także bardziej nowoczesne warianty M sto czterdzieści dziewięć i M sto czterdzieści siedem są ikonami ery lampowej. Przez dziesięciolecia definiowały standardy w branży nagraniowej i nadawczej. Jeśli szukacie mikrofonu lampowego Neumanna, pamiętajcie, aby dokładnie zweryfikować opatrzony model, aby uniknąć zakupu repliki. Oczywiście istnieją modele, które też bazują na lampie, ale może im brakować energii, jakości i elektronicznego kunsztu oryginałów. Poza tym kopie nie mają kapsuł Neumanna. Jeśli oryginalne lampowe Neumanny są poza zasięgiem, to chociaż posłuchajcie wybranych przez Was mikrofonów innych producentów i porównajcie ich brzmienie. Postarajcie się sprawdzić mikrofon lampowy, zanim go kupicie. Sama lampa nie gwarantuje doskonałego dźwięku. Po trzecie, nie ufajcie hasłom reklamowym zaczynającym się od brzmi jak. Uważajcie na oferty mikrofonów, które kuszą takimi hasłami jak brzmi jak, po których następuje odniesienie do takich mikrofonów jak U czterdzieści siedem, U sześćdziesiąt siedem, M czterdzieści dziewięć lub U osiemdziesiąt siedem. Nie chcę tutaj propagować jakiegoś audio voodoo, ale istnieją niezliczone, współdziałające, a czasem nawet niemierzalne parametry, które definiują to, co niektórzy nazywają legendarnym brzmieniem Neumanna. Aczkolwiek nie ma czegoś takiego jak uniwersalny dźwięk Neumanna. Każdy model ma swój własny charakter. Brzmienie może być neutralne, pochlebne lub do bólu szczere. Niezależnie czy to będzie U czterdzieści siedem, U osiemdziesiąt siedem czy T L M sto dwa, każdy egzemplarz Neumanna zawsze będzie reprezentował oryginalny charakter specyficzny dla danego modelu. A więc jeśli chcecie, żeby mikrofon brzmiał jak Neumann, to musi być to Neumann ze swoją własną magią i charakterem. Po czwarte, wbrew pozorom, wyższa cena może się bardziej opłacić. Oryginalne mikrofony Neumanna nigdy nie były i nie będą najtańszą opcją w zakupie. Ale warto wziąć pod uwagę długoterminową opłacalność. Przede wszystkim mikrofony Neumanna są wykonane z najwyższą starannością i są po prostu produktami bardzo wysokiej jakości. Do naszego serwisu trafiają niezwykle rzadko. Ponadto nie tracą na wartości. W przeciwieństwie do innych współczesnych produktów elektronicznych, mają one zupełnie inny, nieporównywalnie dłuższy cykl życia produktu. Decyzja o zakupie renomowanego, ręcznie wykonanego w Niemczech mikrofonu jest bardziej inwestycją niż zwykłym aktem konsumpcji. Na przykład dobrze utrzymany oryginalny U sześćdziesiąt siedem lub M czterdzieści dziewięć jest dziś wart worek pieniędzy. To samo dotyczy ich bardziej nowoczesnych wersji.
Są zbudowane tak, aby przetrwać dziesięciolecia. Tak więc, jeśli będziecie chcieli sprzedać za kilka lub kilkanaście lat swojego Neumanna, jest mało prawdopodobne, że będziecie na minusie. Podsumowując, nie ma czegoś takiego jak jeden słuszny mikrofon, który będzie rozwiązaniem wszystkich problemów świata audio. Wiemy jednak, że zakup oryginalnego produktu dowolnego renomowanego producenta, czy to będzie Neumann, Sennheiser, Shure czy inny, jest w dłuższej perspektywie lepszym wyborem niż jego tandetna podróbka. Jeśli jednak w danym momencie oryginalne produkty topowych producentów są poza Waszym zasięgiem, to postarajcie się chociaż weryfikować brzmienie i jakość wybranych przez Was tańszych opcji. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za Waszą uwagę. Jeśli materiał Wam się spodobał, to będę wdzięczny za lajka i suba. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!